Moi drodzy, droga młodzieży, kochane dzieci, jutro początek nowego roku szkolnego 2024/2025. Dla wielu z Was ten dzień się łączy na pewno z niemałymi emocjami, pytaniami, jak to będzie, ale na pewno także i z wielką radością, bo spotkacie swoich kolegów, koleżanki. Będzie okazja, by opowiedzieć sobie o czasie wakacyjnym, a przede wszystkim na nowo odświeżyć właśnie te przyjaźnie i razem podjąć trud zdobywania wiedzy, ale także formowania się, stawania się coraz bardziej dorosłym, wspaniałym człowiekiem. I kiedy o tym myślę, to mam na uwadze także wagę lekcji religii, które są najlepszą szkołą formowania się wewnętrznego każdego człowieka, zwłaszcza człowieka młodego. I właśnie z taką ufnością proszę Was, podejdźcie do nie tylko jutrzejszego dnia, ale do tych wszystkich dni, które złożą się na historię nowego roku szkolnego. Niech on będzie, ten rok szkolny, dla Was czasem nie tylko wysiłku i zmagań, ale także radości w tym, że wzrastacie, dojrzewacie, że jesteście razem z innymi waszymi kolegami, koleżankami, z waszymi nauczycielami, wychowawcami, ale przede wszystkim także z waszymi rodzicami w wielkim, wspaniałym procesie budowania swojej przyszłości. Niech ta przyszłość będzie jak najlepsza, tego życzę Wam z całego serca i z całego też serca Wam na ten nowy rok szkolny błogosławię.